Proszę bardzo.
Hello, hello.
<laughs> Proszę.
No pokaż się.
Widzisz mnie cały czas?
A!
Ale tak świeci, że w oczy bolą.
W pracowni mistrza pana Henryka Opałki.
Miło mi bardzo. No i cieszę się, że, że wreszcie jesteś u mnie, Robert. I zobacz, tu są moje, moje dzieła. To jest ostatnia praca z, z, z bieżącego roku, to znaczy dziewięćdziesiątego trzeciego. To, to jest ta, jak ja to mówię, są to prace ambitne, bo, bo są i mniej, powiedzmy, te, te mniejsze, one są realistyczne, a te y, startuję na różnych imprezach światowych. I proszę bardzo, tu jest następna praca. To jest z ubiegłego roku.
Która? Ta?
Tak, tak jest. Tu jest praca nagrodzona w Bagdadzie.
Mhm, to jest to, za którą dostałeś nagrodę od Saddama Husseina.
Tak jest. pięć tysięcy dolarów.
Hmm.
To jest bieżący rok. Wydaje mi się, że, że, że coś muszę oberwać za nią. To jest naprawdę bardzo dobre. To jest czarno-biała, jak widać, a tutaj są wielobarwne. Jeżeli chodzi o tą pracę, to, to jest praca yy, plenerowa Szkopał koło Halle.
Mhm.
Ta z kolei Romanowi się bardzo podoba, Romanowi Opałce, bratu. Alegoria morska, czarno-biała. To są takie małe olejne obrazeczki. Przedstawiam jak, jakąś łódź. A tu z kolei jest
To zostaw to.
obraz olejny. To jest nasza rodzina.
Mhm.
Moi rodzice, Robert, Norbert, no i moja lepsza połowa
Mhm.
nad morzem. To jest Roman, ja.
Mhm.
A tam siostrzyczki z tyłu.
To jest ten plakat.
O. No tak. A to jest następny plakat a propos Robert.
O, mhm.
Tak jest.
Wystawy. A ten medal właśnie, no.
O, pokaż ten medal.
A to jest ta pierwsza praca, jedna z pierwszych. O, proszę bardzo.
Mm.
No język nie, nie chrześcijański, po, po, powiedzmy. Flaga jest jak żywa, nawet z trzema gwiazdkami zielonymi naturalnie.
Mhm. <laughs> No. <laughs> Tak, to jest. To jest zaproszenie od pana Abdullaha.
O. Jemen, ale to nie ten komunistyczny, tylko Jemen.
Mhm.
No tu są prace z, z bieżącego roku, no zresztą bardzo ciekawe sądzę. Takie to, to, to troszeczkę erotyczne, jak niektórzy mówią.
Mm.
Tak, tak. To tu jak się wpatrzysz, to tam coś, coś tam ci idzie.
Mhm. Ja to przeanalizuję potem.
Aha, rozumiem, rozumiem.
<laughs>
To jest, no dobra. A tu jest praca z Wolfsburga z ubiegłego roku, gdzie, gdzie byłem zaproszony na, na plener. Zamek Wolfsburg. Tam, gdzie produkują Volkswagen. I światło wystarczy ci?
Tak, światła jest dość.
Jest dobre, właśnie.
Tej jeszcze nie mieliśmy.
Właśnie. To, to jest jedna z, z pierwszych moich prac. I wywiozłem je na działkę, bo ona mi się nie podobała. I, i ostatnio doszedłem do wniosku, że to jest niezła praca, że jest bardzo ciekawa. I wydaje mi się, że tak. Tak jest.
No jak się masz, stary?
Wydaje, wydaje mi się, że dobrze.
<laughs> A tu ksiądz Popiełuszko i...
No tak. Tak jest. Tak jest. I mo, moja ulotka, którą robiłem w czasie stanu wojennego, to Solidarność, tak, tak jest.
Tą Solidarność? Tak? O.
Tak jest.
No to są biblioteka.
Tak jest. Świetliki. Ładne. O, bo widzisz, o, o tym zapomnieliście. Świecę trzeba zapalić. Pioruny dopiero. Jest. Dużo
No i od, nieodzowna część pana artysty. Piwo!
No słusznie.
Tak jest.
Paliwo tak zwane.
Paliwo! <laughs>
Paliwo! To się mówi po polsku. To jest piwo. To jest paliwo rzeczywiście. Tu są katalogi. Na propos. Ach, i zaraz ci pokażę. Katalog. Katalog z Taipei. Taipei.
No to są farby mistrza.
Piękny katalog.
Spójrz.
No i tam twoja jakaś praca jest?
Jest, jest, jest. Tylko mu, muszę, muszę ją znaleźć.
Mhm.
Ona... O, jest tutaj, jest. No.
Mhm. Weź tu. Hmm. Okej. Pokaż okładkę tego.
To jest Republic of China.
Mhm. No to jest Tajwan.
Tajwan, tak. Krajów nadbałtyckich. Po angielsku dziewięćdziesiąt drugi. Grafika miesiąca. I tutaj, tutaj są, są z kolei podsumowanie t-, t-, roku.
Poczekaj, weź tą stronę, nie, pierwszą, tą gdzie tak piszę odpowiedź.
Aha, rozumiem, rozumiem.
Tu, ja tu przyjadę.
To jest ciekawe. No i tutaj z kolei to są, tu jestem właśnie, to jest chyba za miesiąc luty. To jest chyba następny miesiąc.
Mhm.
Następny, następny, czyli cztery razy. To, to, to jest właśnie gazeta z Wolfsburga z ubiegłego roku, tam gdzie Niemcy Zachodnie, tak, tak, tak.
To są Niemcy Zachodnie?
No i tutaj eksponujemy swoje prace z, z takim grafikiem podgórskim.
Mhm. Weź drugą, bo mi się taśma kończy.
Tak. Tu, tutaj jest z kolei plener w Halle, w dawnym N R D.
Tu była. Mhm.
No tu ja jestem, tu, tu jest, są z przeróżnych państw.
Mhm. Mhm.
Co tu jest ze Związku Radzieckiego, tu jestem ja, tu jest z Bułgarii, tu są i Niemcy też. Dyplom z Taipei, dyplom uczestnictwa, to, to, to już jest duże wyróżnienie, powiedzmy.
Mhm.
No liczyłem na nagrodę, no ale no nie, niestety. A tam było piętnaście tysięcy dolarów nagroda.
Mhm.
Pierwsza Grand Prix, powiedzmy. Tak jest. To jest prasa do litografii, już współczesna prasa, w Polsce produkowana, na Śląsku. I on tutaj, no naturalnie w tej chwili nie korzystam z, z niej, bo mam inną, w pracowni związkowej robimy takie rzeczy.
Mhm.
No i tu, tu jest, tu jest tłoczenie,
Mhm.
tu się kręci, kamień przechodzi pod prasą.
Mhm.
Właśnie tu jest jeden z kamieni litograficznych, mały naturalnie, na takie powiedzmy, yy, ja wiem, ekslibrysy po, po, powiedzmy.
Mhm. Mhm.
Ale są kamienie takie, I po, powiedzmy sto dwadzieścia na, na siedemdziesiąt. To, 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 jest, to jest duża sprawa. Tu, tutaj są przeróżne właśnie do szlifowania, takie elektrokorund do szlifowania kamieni litograficznych.
Mhm.
Tutaj, tutaj właśnie to mamy wałek lit-, do litografii, drugi wałek do litografii. No i tutaj, tutaj tworzy się. Ciekawe rzeczy się robi. A tu, tu jest a propos jest kopia Madonny, to też moja kopia. To, to jest z dziewiętnastego wieku.
Mhm.
Ten obraz jest w Krakowie. Tu, tu jest biografia, i, i, jeżeli by Ciebie interesowało, właśnie, masz właśnie, dobrze.
Mhm. Też mam. To mam. A tu jest ruski telewizor. Juność.
<laughs> Tak jest. A, a, a to jest Roman w Krakowie.
A to kto to jest? To jesteś ty czy Roman?
To, ja, to ja, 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 ja w czterdziestym czwartym roku.
Ty? Aha. Coś podobnego. Hmm.
No jest z dowodu niemieckiego.
O, to jest mistrz.
Tu jest, tu jest Roman.
To zdjęcie to widziałem.
To jest, tu jest ja. Hela, Lona, a tu jest Roman. osiemdziesiąty szósty rok.
Mhm.
Barcelona, wiadomo. I tej, tam była impreza poświęcona sportu. Ja właśnie brałem w, te, w tej imprezie udział. No naturalnie nagrody tam nie zdobyłem, no to tutaj są fragmenty.
Mhm.
A jeżeli chodzi o reprodukcję, to ona jest tutaj też, tylko to musi się wtrzymać.
Mhm. Które?
To jest, to jest tak, pod tytułem Farida, skok Faridy dokładnie.
Mhm. Mhm.
To jest tak jak gdyby skok Marysi, bo to jest popularne nazwisko w krajach muzułmańskich.
Mhm. Hmm.
I zresztą ona jest tutaj też, a propos, tylko inna wersja.
Mhm.
Inna wersja, widzisz?
Mhm.
Tu, tutaj jest białe, to, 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 ta zasłonka, a tam jest ciemna.
Tak. Aha, faktycznie. Mhm.
Czyli zrobiłem z tego jak gdyby negatyw, tak jest, ale to negatyw robiony nie za pomocą aparatu reprodukcyjnego, tylko
Negatyw. Mhm.